Po naszym bardzo, bardzo intensywnym pierwszym dniu chcemy dostać się do Betlejem, czyli takiego najbardziej tury-, turystycznego y, miasta Palestyny na zachodnim brzegu. Jednak jest nieco duży problem tutaj, bo, bo jest to czas pełen napięć. Z powodu tej wczorajszej sytuacji, która wydarzyła się w Dżanin, jest dzisiaj żałoba narodowa ogłoszona przez palestyńskiego prezydenta i spodziewamy się problemów tutaj z przekraczaniem granic y, palestyńsko-izraelskich. I tak naprawdę nie wiemy, co lepsze, czy jechać taksówką bezpośrednio, nie jadąc przez żaden checkpoint izraelski z prywatnym kierowcą, czy jechać publicznym busem, komunikacją miejską e, poprzez Jerozolimę i przekraczając te checkpointy. Zastanawiamy się, jak to zrobić tak naprawdę. Na razie musimy wypić kawkę i, i przemyśleć temat.
O, i znowu mamy nowych kolegów.
My name is Faiz.
Fajs.
Fahid.
Yes.
Podobno taksa ma być jeszcze taniej niż do tej pory.
Tak, znalazł nas przypadkowo, chce nam pomóc kolejny gość. I jedziemy dalej. Uważaj, uważaj!
Dobra, więc jak wygląda sytuacja? W tym momencie jesteśmy na postoju taksówek. Yy, zaprowadził nas tutaj nasz kolega z Palestyny, którego poznaliśmy pijąc kawę dosłownie na ulicy. Spytał się, czy czegoś nie potrzebujemy. Zabrał nas tutaj. Yy, wynegocjował super cenę. Zapłaciliśmy po dziesięć dolarów od osoby.
مية وثلاثة وسبعين ال خمسين دولار.
قديش؟
ال خمسين دولار قديش؟
Yy, tutaj też były negocjacje, ponieważ kierowca nie chciał przyjąć dolarów, tylko uparł się na szekle, ale udało się wcisnąć mu te dolary.
No shekel? You have?
Euro. Euro, half shekel.
Wyskakiwać z tej stóły?
Nie, czekaj.
قديش انا فيش وين محل اوديهم يصرفوا احسن.
Daj mu jakieś dolary.
Ten dolar.
Daj mu dwadzieścia dolarów.
twenty dollars.
استنى، مية دولار، خمسين دولار.
No i co, jedziemy busikiem, przed nami godzina drogi yy, do Betlejem i widzimy się już stamtąd. Kolejny raz gościnność palestyńska po prostu przeszła wszelkie granice. Super, fajnie, fajnie się tu czujemy. Do zobaczenia.
Przybieżeli do Betlejem. Dojechaliśmy. Teraz chcielibyśmy się na pewno zakwaterować, a następnie kilka rzeczy mamy tu do zobaczenia, jak na pewno miejsce narodzin Jezusa. Później chcielibyśmy też odwiedzić Ibrahima, naszego znajomego z Facebooka, którego poznaliśmy jeszcze przed wyjazdem i zaprasza nas oczywiście do siebie. Nie spodziewaliśmy się, że, że, że tak to będzie, że po prostu znowu nam ktoś pomoże i znowu wyszliśmy z suchą nogą, o wiele taniej niż, niż zakładaliśmy ten przejazd wyglądał. No wszystko się składa po prostu idealnie tak naprawdę.
Oto nasza chata. Tutaj będziemy dzisiaj spali, udało się zameldować. Eee, a w ramach chaty mamy balkon z mega zajebistym widokiem na Betlejem. No właśnie idąc y, tutaj uliczkami Betlejem zastanawialiśmy się, czekaj. Zastanawialiśmy się, jak trafić do miejsca narodzin Jezusa, ale tak sobie przypomnieliśmy, że wystarczy podążać za gwiazdą betlejemską. Więc w tą stronę się kierujemy. Chodźcie z nami. No właśnie, gwiazda, gwiazda, dalej, hop. <laughs> Very good.
More, more, two, two more, two more. One, two, raz.
Generalnie ci y, młodzi goście tutaj z Palestyny, patrz. Oni są tacy, że oni są chętni coś porobić, nie? Coś poodwalać. Ale Betlejem, tak pod kątem turystycznym, to odstrzelone. Mucha nie siada. No i co? Herbatki bym się napił. Bez cytrynki. Chodźcie. <laughs>
I am Sami, who's make the best tea in Bethlehem. I make it with mint, cinnamon, sage, thyme, ginger, coriander, rosemary, lemon, tulsi, cardamom, and rose. You will never ever
Okay, let's go.
Let's go.
forget it.
Check the best tea in Bethlehem.
From where you are?
My friend is the best coffee and the best tea in the in
From where? From where?
From where?
Bethlehem.
Poland.
Poland, bardzo dobra herbata, pyszna, najlepsza herbata w Betlejem.
Yes.
Come to see what the Poland says about me.
Okay. Hello.
Hi.
Polacy!
Patrz, co tu się dzieje.
Polacy, jest. Najlepsza herbata w Betlejem. Polecamy. Pozdrowienia z Knurowa. Knurów S City.
<laughs>
Już byliśmy blisko miejsca, gdzie narodził się Pan Jezus, ale musimy przeprosić Cię, Panie Jezu. Najpierw her herbatki byśmy się jeszcze napili.
Ops.
Na zdrowie.
Zdrowie na, zdrowie na budowie.
Thank you, Habibi.
خليليات يا رب.
You know, he want to to make a video if you start walking, talking about.
Arabic tea.
Nie no, chłopie, na spokojnie, miejsca jest dużo. Chyba dużo jest pielgrzymek jednak z Polski.
Where you from?
Poland.
Polska, biały, czerwony. Maria Kasińska, Lewandowski, Milik, piąty. Najlepszy.
Poland. Cześć, hej.
Jutro, jutro, my friend. Jutro, finish work. Promise me.
No, no.
Akbar. Tuż przed y, miejscem narodzin Jezusa, przed tym najważniejszym kościołem znajduje się taki pasaż y, ze sklepami z pamiątkami, więc my się już zaopatrzyliśmy, kupiliśmy magnesy, y, także możecie tutaj sobie zobaczyć, jak to wygląda i przechodzimy dalej do kościółka. Go!
Dotarliśmy do miejsca narodzin Jezusa. Jest to niesamowicie ważne miejsce dla wierzących. Spora kolejka, jest sporo też turystów tutaj. Będziemy zaraz wchodzić do środka. Widzę, że przez taką małą jakby szczelinę, przez taką grotę.
Zapach kadzidła się unosi. Idziemy szukać tego miejsca wyjątkowego, gdzie się prawdopodobnie się w tym miejscu narodził Jezus. Z tego, co widziałem na zdjęciach, to jest taki, tak jak gwiazda w podłodze.
Donde la gente entraba con sus caballos. Está prohibido los sombreros y a taparse si alguien está destapado, por favor. Prohibido los sombreros, como dije en el bus, con respeto a quien nació adentro.
Dobra. Udało się. Załatwiona sprawa. Czyli tak naprawdę bardzo, bardzo ważny punkt programu za nami już. A teraz idziemy coś zjeść.
cztery dziewięć, cztery i pół, Aftem restaurant. Falafel plate.
Και φρενάρει εκεί. Και όταν τελειώσει κάτω, θα βάλει αμορτισέρ από πίσω τώρα, να χτυπήσει εκεί όπου σταματάνε τα τρένα.
Falafel dobry. Ale placek zimny.
Εκεί. Και αν κοπεί το σειρματόσχηνο,
Dobra, godzinka była na odpoczynek. A teraz szukamy taksówki, żeby dostać się do Nahalin. To jest to miejscowość. Jedziemy teraz do Nahalin, niedaleka miejscowość, mniejsza niż Betlejem. Tam mieszka właśnie Ibrahim, który nas zaprosił na kolację do swojej rodziny. Zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie spoko.
Go, go and back or go?
No, no, go, go. Just go. One, one way. Yeah, how much? fifteen? fifteen? fifty?
Uh, wait, go and back.
No.
Halin, go and back or just go? Just go.
The, because I go and after two hours go back.
Okay, I am go to the Halin. I am wait two hours, no problem. I'm back here.
Okay.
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 Nie no jak? Nie umawiaj się z nim tak, no co ty?
No mamy gościa na podwózkę, już później będziemy szukać tam kogoś, przynajmniej mamy pewnego na, po na powrót, nie?
I co, będzie siedział dwie godziny?
No mówi, że ma tam robotę, nie? Jak coś.
Just.
Aha. No to jak chcesz.
Okej.
How many person?
Tu.
Okay.
No jesteśmy u naszego przyjaciela z Palestyny, zaprosił nas do swojego domu rodzinnego. Razem z całą rodzinką. Ibrahim okazał się bardzo, bardzo otwartym i bardzo, bardzo miłym człowiekiem i naprawdę jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, co tutaj zobaczyliśmy.
Zapraszamy, witamy, wit, witamy bardzo. To będzie na Facebook?
Tak, to będzie wszystko. Ibrahim świetnie mówi po polsku, studiował w Polsce.
W telewizji. A, dzięki Bogu. A w telewizji nie będzie?
Wszędzie będzie. Jesteśmy naprawdę zachwyceni tym, jak mówi po polsku i, i jak, jak o Polakach się wypowiada.
Boję się mówić teraz.
Mówił nawet, że mieszkał kiedyś w Polsce i to były jego najlepsze lata życia, z tego co mówi, także jest nam niezmiernie miło.
No i cóż, i w drugą stronę działa to podobnie. Dla nas to będzie chyba też najlepszy wyjazd, na jakim byliśmy, bo, bo nigdzie nie było takiej gościnności jak tutaj w Palestynie. Ponadto, co mogę powiedzieć jeszcze o Ibrahimie, jest bardzo nowoczesnym człowiekiem i, i tutaj może, może komuś się wydawać, że w arabskich krajach ludzie są może bardziej tacy e, radykalni, ale właśnie tutaj jest zupełnie inny przykład. Rozmawiamy totalnie na luzie o różnych sprawach.
Pierwszy miesiąc słyszałem taki ten kawał w Polsce wtedy.
Mhm.
Jest w Warszawie P K P.
Mhm.
Wiesz, co to znaczy?
Dworzec.
No dworzec. trzydzieści lat temu Polacy nie, nie lubią e, obcokrajowcy. Cudzoziemców po prostu.
Cudzoziemców, tak.
Cudzoziemców, tak.
A, i, i szczególnie Arabów. I kiedyś Arabem za, przyjechał do Polski. Z Saudi Arabii.
Mhm.
I on wiesz, jak obiera?
Tak.
Typowy Arabem. Pytał ktoś z na dworzec, kto, proszę pana, co to znaczy P K P?
Mhm.
P K P, a on, on był skin, on był e, rasizm.
Mhm. Rasista.
On mówił, odpowiadał go, e, P K P, P K P, to jest po co kurwa przyjechałeś?
A jak ty, Ibrahim, widzisz dalej tutaj sytuację ogólnie? Jak to w następnych dziesięciu latach tutaj będzie się, co, co tu się może wydarzyć? Według ciebie.
To jest, to jest konflikt po angielsku do całego życia, do końca
Tak.
To już chyba nigdy się nie da.
życia.
Ale coś się zmieni? Jakieś rozwiązanie widzisz tutaj, czy, czy nie widzisz rozwiązań?
Nie, nie ma, nie, coraz będzie gorzej, wiesz, co
Tak?
Coraz gorzej.
rok będzie gorzej. Wiesz dlaczego? Dlatego, że religia, z powodu religii, religii
Nie da się pogodzić tego.
nie da. Ja nie mogę cały czas mówić o polityce, bo będę miał wtedy
Bo tam pracujesz.
Problem, problem.
zakaz, bo ja mam permission po angielsku, pozwolenie pracować w...
Mhm. Mhm. W Jerozolimie.
A, ale ja interesuje mnie coś innego. Jak ludzie przyjeżdżają tu z Ameryki, z Polski, z Poland, z... oni wtedy będą mieli, mieli ładne opinie.
Dziękuję.
Welcome.
Thank you very much.
Thank you. Thank you.
Do zobaczenia, do zobaczenia.
Thank you, Ibrahim. Thank you. Do zobaczenia.
Cześć.
O, sorry. Tak, u nas tak, u nas tak, u nas tak.
No, do zobaczenia.
Do widzenia, do zobaczenia.
Dobranoc.
Dziękujemy bardzo.
Cześć.
Bye bye.
Bye bye. Goodbye.
Bye, bye.
تعال ابو الدود.
تغير.
Oh, hello.
الو. أعطيتهم رقمك.
Kolega nas po- poczęstował bułą
حبيبي سلام عليك.
i zebrało się małe towarzystwo. Próbujemy jakoś wpisać swój numer tutaj, telefon.
أنا مش معي نت. أنا مش معي نت.
Po co?
شو بدك؟ خلص هم بعثوا لك message، بتصير معك نت.
Musimy mieć kontakt do taksówki, żeby się jutro z nim
بصير معك نت ببين الرقم من عند عندك.
مبين على رقمها.
بعرف، بس أنا بكره اجي من الصبح.
jakoś złapać, żeby nas zawiózł na checkpoint.
أنا الحين بروح اعبي نت أنا.
But we have number, so we can call him tomorrow.
Okay okay.
إيه، مش طخ هذا.
Where is what's where is what's لا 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 this
This is uh, fireworks.
Fireworks.
don't worry this.
Why? Something happened?
Holiday?
Uh, There is clashes between uh, Israel and Palestine.
Ah, okay.
Mhm.
Where in uh, Poland are you from?
Uh, from Warsaw.
Oh, Warsaw.
Warsaw, capital.
I've been there.
Warsaw. And how you like Warsaw?
Ah, yes, it was nice.
Okay.
I was in Israel two times and no situation like that, yeah? When something is friend, friendly there.
Uh, everyone uh, by by themselves here.
Here I feel very comfortable and uh, very safe, very friendly.
Really?
Like you, you, you just see we don't have uh, internet.
Yeah.
You help us like like this
Yeah.
It's hospitality here.
immediately.
It's good.
Yes. How you think?
Że picture jakiś zrobimy.
Because uh, tomorrow we plan to go to Jerusalem. It's good.
It's hard now.
Not not go. Better not go.
Be careful.
Yeah.
Be careful.
Don't go to Damascus Gate.
Where?
Damascus Gate is no zone.
Damascus Gate. What?
Damascus Gate, you, you will see it.
There is gates around Jerusalem.
It's dangerous, Damascus?
Oh, over there. That
Yes, Damascus Gate. Don't go there.
Aha, okay.
How are you going there?
I would recommend taking the bus.
So we
Bus.
five point five.
can take by bus to checkpoint?
Okay.
It's uh, the number.
Uh,
No, no, no.
No, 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 no. From the
You pass.
to Jer- Aha.
checkpoint, you pass it, you will see the buses in front of you.
You pass walking.
Ah, okay.
You, they're in front of you. You can't
Yeah, the
Okay.
miss it.
Yes, in front of you.
bus number is two hundred thirty-four.
two thirty-four.
Okay, I will ride it, okay?
Excuse me, could you make a photo?
Yeah.
ممكن تصوري لنا صورة أو أي حدا يصور.
Yes, yes, yes. To jest palestyński obwarzanek.
Palestyński obwarzanek. Ja nie mogę.
Pokaż.
Chłopaki nas poczęstowali, więc musimy też to mieć. Świetnie to smakowało i teraz próbujemy sami.
Prosto z pieca. Co chwilę na ulicy słychać dźwięk klaksonu i wracając od Ibrahima, e, przeczytaliśmy informację, że w Jerozolimie, gdzie my jutro się udajemy, zostało zamordowanych ośmiu obywateli Izraela, e, a dziesięć e, osób zostało postrzelonych e, na ulicy, tak? I Palestyńczycy świętują z tego powodu. Też słyszeliśmy e, fajerwerki. Dostaliśmy tylko takie przyuczenie od naszych znajomych, z którymi przed chwilą rozmawialiśmy, żeby jutro uważać w Jerozolimie. Także tak to w takiej właśnie sytuacji y, znajdujemy się w Palestynie, w Betlehem.